Więc sytuacja się diametralnie zmienia. Pomyślicie, no ale wtedy nie są pod roletą i ktoś mi zajebongo moje walizki. Naprawdę? Myślicie, że ktoś wam zajebongo walizki, jak G-klasą jeździcie? No poważni bądźcie. Jak tu siedzi dzieciak, jak mocniej zahamujecie i jak z czoła w ten ekran systemu multimedialnego, to mam nadzieję, że operacja jego małej główki będzie tańsza niż nowy ekran do tego samochodu. Co za debil w ogóle pozwolił na to, żeby to instalować?
Tego się nie wymontowuje.
Tak trochę lepiej, ale wtedy można sobie zęby wybić. Makabra. Naprawdę, to powinno być zabronione. Wiele z Was uważa, że samochody elektryczne to nic innego na sposób koncernów motoryzacyjnych na golenie frajerów. Są pewne wyjątki od tej reguły. I taki wyjątek właśnie zaparkował dzisiaj u nas w garażu. To będzie najbardziej kontrowersyjne stwierdzenie i pada już na samym początku. To jest absolutnie najlepsza G-klasa, jaką możecie kupić.